Poziom 0.5, znany również jako struktura chaosu, jest podpoziomem poziomu 0. Opis. Poziom ten składa się z nieskończącej się serii losowo podzielonych sześciennych, prostokątnych brył, całkowicie pokrytych dywanami w różnych odcieniach niebieskiego. Skład tych brył jest nieznany, ponieważ dywan wydaje się być nie do zdarcia, ale uważa się, że są one wykonane z jakiegoś rodzaju metalu. Warto zauważyć, że większość dywanów ma proste czarne linie o różnej grubości. Wszystkie te linie są równoległe do krawędzi bryły, na której się znajdują i często mają luki. Uważa się, że szczeliny te zawierają ukryte wiadomości, ale próby ich przetłumaczenia nie powiodły się, z jednym wyjątkiem. Na poziomie grawitacja działa tylko wtedy, gdy znajdujemy się na powierzchni bryły i przyciąga nas do niej. Co ciekawe, zawsze będziemy ciągnięci w dół, niezależnie od tego, na której powierzchni się znajdujemy, co pozwala nam chodzić po wszystkich stronach bryły, w tym po dole. Skakanie między bryłami jest możliwe, ponieważ w powietrzu nie ma grawitacji. Na poziomie grawitacji wszystkie ciała stałe na poziomie są zawieszone w jasno-niebieskiej mgle, która wydaje się rozciągać w nieskończoność. Mgła ta ogranicza pole widzenia do 100 stóp, w zależności od jej grubości. Co istotne, mgła wydaje się rozpraszać w zależności od tego, jak daleko w górę podróżuje dana osoba, choć nigdy nie znika całkowicie. Mgła wydaje się być również źródłem światła na tym poziomie, z którego stale emanuje delikatne białe światło. Mgła wydaje się być mieszanką wody i wody migdałowej, ale choć zachowuje smak wody migdałowej, stężenie jest niewielkie, przez co konieczne jest wdychanie dużych ilości wody migdałowej, aby zaczęła ona działać. Wdychanie mgły jest możliwe tylko wtedy, gdy nie znajdujemy się na twardym podłożu. Czas jest tutaj dziwny. W jednej chwili można czuć się głodnym, a następnej pełnym, mimo że nigdy się nie jadło. Ponadto poczucie czasu drastycznie się zmienia od myślenia, że jest się na danym poziomie od zaledwie kilku sekund do godzin. Nie ma sposobu na zatrzymanie czasu na tym poziomie. Nie ma cyklu dnia, ani nocy, ani nawet niczego, co by go przypominało. Ani ludzie nie czują się zmęczeni na tym poziomie. Zmienione są również zmysły odległości i kierunku, co uniemożliwia podróżowania w linii prostej. Na poziomie można znaleźć wiele przedmiotów, głównie związanych z grami stołowymi, takich jak szachy, puzzle i kości. Próba podniesienia dowolnego przedmiotu na poziomie, w tym przeniesionego, nadal będzie działać, chociaż rozmiar obiektu zmienia się w zależności od perspektywy. Pływające lobby. Jeśli przejdziemy wystarczająco daleko na tym poziomie, zacznie przypominać poziom 0. Dywan będzie powoli przechodził od odcienia niebieskiego do jednolitej szarości i stanie się coraz bardziej wilgotny, a linie na dywanie znikną. Kolor mgły zmieni się na żółty, przypominając niesławną tapetę z poziomu 0. Co ciekawe, kuwerty, ekskluzywna istota poziomu, może nadal pojawić się w tym miejscu, mimo że poziom 0 nie ma żadnych istot. Uważa się, że jeśli ktoś podróżuje wystarczająco daleko w tym obszarze, przejście na poziom 0 zostanie zakończone i zostanie przeniesiony na poziom 0. Nie jest to jednak potwierdzone.
Istoty. Odkryto jeden ekskluzywny byt znany jako kuwerty. Mgła na poziomie 0.5 oprócz dziwnych właściwości jest siedliskiem tajemniczej istoty znanej jako kuwerty. Nie wiadomo dokładnie, czym jest, ponieważ widziano tylko fragmenty jego ciała. Czyli coś nie wiadomo, czy kuwerty jest bytem samym w sobie, czy po prostu manifestacją właściwości tego poziomu. Kuwerty składa się z co najmniej 6 długich ciemnoniebieskich wyrostków, z których każdy przypomina ludzkie ramiona z 10 palcami na każdej dłoni. Warto zauważyć, że każda ręka jest fraktalem. Palec jednej ręki jest ramieniem prowadzącym do drugiej i tak dalej. Każda ręka ma 11 mackowatych przyssawek z jedną dużą pośrodku i 10 innymi w miejscu, w którym normalnie kończyłyby się każdy z palców. Przyssawki pojawiają się na każdej ręce kuwerty, niezależnie od jej rozmiaru. Jeśli ktoś patrzy w głąb mgły wystarczająco długo, zauważy, że linie na pobliskich ciałach stałych, w tym na tym, na którym się znajduje, jeśli jest na jednym, mają teraz dokładnie ten sam wzór linii i przerw. Ten wzór jedyny do rozszyfrowania oznacza kuwerty comes i wszystkie są skierowane w mgłę. Po kilku sekundach kuwerty wyłoni się z kierunku, w którym wykazują linię i spróbuje złapać osobę, która to zrobiła. Jeśli się to uda, wciągnie ją do mgły. Po około 3 sekundach ofiara dotrze do pozornie nieskończonej głębokiej niebieskiej pustki, znanej jako poziom 0.5.1. Ucieczka z tej pustki wydaje się niemożliwa, a wszyscy, którzy tam wejdą, umierają z głodu lub prawdopodobnie zostają zabici przez kuwerty. Kuwerty nie można zranić ostrzem ani brutalną siłą, choć broń palna, RPG i inne duże bronie mogą go zranić, ponieważ kuwerty przestanie wciągać swoją ofiarę na poziom 0.5.1 tylko wtedy, gdy odniesie znaczne obrażenia. Zaleca się zabranie z sobą ciężkiej broni, jeśli chce się go pokonać. Wejścia i wyjścia. Wejście na poziom 0. Dostęp do poziomu 0.5 można uzyskać tylko przez odcięcie na poziomie 0. Te odcięcia wydają się być zwykłymi korytarzami pokojami poziomu 0, przeciętymi na pół przez duże lustro ścienne, które całkowicie blokuje resztę korytarza lub pokoju. Jeśli ktoś spróbuje wejść w interakcję z lustrem, przejść przez nie lub się przez noclipować, spadnie na podłogę. Podczas spadania zobaczy kalejdoskop poziomu 0 przechodzący w poziom 0.5. Co ciekawe, wejście na poziom 0.5 może zająć od kilku sekund do kilku dni. Na chwilę obecną uważa się, że te odcięcia występują, gdy na poziomie 0 występuje usterka lub jego część w jakiś sposób sama się nakłada. Wyjścia. Nie znaleziono żadnych stabilnych wyjść z tego poziomu. Istnieją jednak niepotwierdzone i niestabilne wyjścia. Istnieje teoria, że jeśli ktoś podróżuje wystarczająco daleko pływającym lobby, zostanie przetransportowany z powrotem na poziom 0. Kilku wędrowców było podobno w stanie uciec za pomocą różnych środków, takich jak znalezienie dziwnie zabarwionego filaru, zasypianie lub unoszenie się we mgle przez długi czas. Jednak żadne z tych wyjść nie jest stabilne. I cóż, to by było na tyle z tego poziomu 0.5 na życzenie paru osób go nagrałem. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę, komentarz lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja w tym miejscu żegnam i do zobaczenia. Na razie.